Siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku FIFA 22 Ultimate Team. Dzisiaj otworzymy sobie naprawdę fajne paczuszki. Będzie paka za 125k, a także paczka Premier League Prime. Oprócz tego pokażę wam zawodnika, którego zrobiłem, a także otworzymy sobie pika 75+. Także zapraszam.
Generalnie sprawa wygląda tak, że podczas tego, co będę mówił teraz, będę podawał meczyk, także troszeczkę będę patrzył na ekran monitora. No sprawa wygląda tak, że nagrałem już część odcinka, większą część odcinka, teraz miało być to co jest w tytule, ale co się stało? Skraszowało mi FIFA i wywaliło mi całe nagranie, także rozbiję te paczuszki, które miałem teraz otworzyć na dwie części. Najpierw otworzymy sobie nagrody za kwalifikacje oraz paczkę ligową, a potem pakę za 125k i rozbudowę 8.5+. W międzyczasie oczywiście meczyk zagramy pomiędzy tymi paczkami. Jeżeli chodzi o meczyk, który dał mi kwalifikację, to gościu mi dał rage quita, ale było 6-1 w 60 minucie, także tak wyglądał meczyk, który dał mi kwalifikację do FUT Champions. Nie będę spinał się o pierwszą rangę, bo szczerze mi się troszeczkę nie chce. Więc odbieramy sobie nagrody za rangę drugą. Też są fajne paczki, może akurat coś się uda trafić. Finały osiągnięto, bardzo, bardzo fajnie. Playoffy, druga ranga. Przejdźmy do jeszcze odbioru paczki sezonowej. A więc udało się odblokować 27 poziom, jest Ligue 1, jest Serie A, ale ja wezmę Premier League, bo jest do trafienia Ronaldo, Bruno i jeszcze kilka innych fajnych kart. Dlatego zaryzykuję i pójdę w tą stronę. Najwięcej jest właśnie z Premier League, jeżeli chodzi o ten nowy event. Ale zanim oczywiście to, zobaczmy sobie paczka, złota paczka zawodników, jeden rzadki tylko, także wiecie, no nie spodziewam się czegoś niesamowitego, ale no mogłoby być, no niestety nie tym razem. Odebrałem Osimhena, nie? Osimhena odebrałem i tam w paczkach trafiłem 2 razy 8-4 kartę, także też całkiem spoczko, przetestujemy go sobie w tym meczu, bo w poprzednim zapomniałem o nim w ogóle, że go zrobiłem i że miałem go przetestować. Także nadrobimy to i przetestujemy go w meczyku, który będzie za chwilkę, a tymczasem złota paczka zawodników premium, wymienna paczka, także no może coś, ekrany chociaż. Ekrany, poprosiłem i dostałem Meksyk PS Carlos Vela. No średnie ekrany, ale zawsze ekrany. A więc rzućmy okiem na drugą paczkę, to teraz... Nie, dobra, tutaj jeszcze nie walkout. W paczce Premier League niech będzie walkout. Tutaj mogą być znowu ekraniki. Dziękuję. Widać, EA mnie dzisiaj fajnie słucha, jest to Maino 84, także solidnie, nie powiem, że nie, solidnie bardzo. W środku jeszcze Lemar 83, okej, okej. No to co, przejdźmy do paczki Premier League Prime. No jedna paczka na sezon, ale może tym razem się coś uda. Poprzednia paczka to był, pamiętam, nie wypał. Tym razem będzie inaczej, ja w to wierzę. Będzie tutaj karta specjalna Cristiano Ronaldo Team of the Group Stage. No nie, nie. Kamerun, SO, <laughs> Matip.
Skończyło się na Matipie, a miało być tak pięknie. Dobra, jedyną zmianą w składzie jest Trapp na bramce. Wywaliłem Neuera, ponieważ strasznie, ale to strasznie mi wylewał. Stąd też mam około 110 tysięcy na koncie. Jeszcze nie sprzedałem jakby trafów za ligę weekendową. Także jeszcze sporo końców mam. I powiem wam, że no szukam nowego składu i mam już pewien fajny pomysł. Jest tam ikonka fajna. No i będziemy próbować, będziemy coś próbować, a tutaj jest Piqué, czyli będzie wojna. Piqué kontra Zyle. No mi się wydaje mimo wszystko, że to jednak Zyle dostanie upgrade, dlatego też go zrobiłem z taką myślą. Ale składzik naprawdę, naprawdę solidny. Neymar, Messi, Vini, Nkunku, naprawdę, naprawdę klasa. Okej, na razie <laughs> chciała mi oddać, ale znowu zabrała. Ale środek obrony szczerze, w ogóle pierwszy raz gram na Piqué. Także jestem no ciekawy, jak to będzie wyglądało. Tutaj już Theo, Kante, N'Golo, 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 George, George, Fekirek. Kurde, znowu Osimhena nie dałem. Ja pierdzielę, ale jest ten kurde łeb. Drugi raz dostałem drugą szansę od losu, żeby przetestować tego Osimhena i jej nie wykorzystałem, no. Okej. Ajajajajajajajajaj. No Vini kręci, kręci, ale Hakimi, Hakimi, zimna krew i mamy to. Ojejku, ale to Piqué zabrał ładnie, no. Skubaniutki, no. Nie, ten trik! <laughs> Ja pierdzielę, ale to było... Okej. Hadji! Ale sięgnął to Ter Stegen. No ładnie, ładnie, ładnie. No nie powiem, że nie, bardzo ładnie. Na razie gościu, no taki meczyk w środku pola na razie, nie? No tak to wygląda niestety. Oboje mamy dobre defensywy bardzo szczelne, no i tak to wygląda, no. Solidnych, aczkolwiek teraz Fekir, tutaj Abedi Pele, no ale wyrzucony. Wyrzucony, no i Renan Lodi, ładna nakładka. I Theo! No nie, nie, tam był Piqué, no Piqué to też ściana jest jednak. Jak w odbiorach naprawdę jest kotem. Oj, oj, nie ma nic? Nie jest? Dobra, u. Ej, serio. Mamy tak dobre defensywy z tym typem, że Fekir wychodzi i Fekir... O Boże, ale wylało. No Ter Stegen co podciął Piqué, aż przeproszę, przeproszę, bo to... Piqué by to wziął, gdyby nie potknął się o Ter Stegena, ja pierdzielę, ale musi być zły typ. Bardzo ładnie, no i kurde, niebezpieczna kontra, bo Vini potrafi, Vini potrafi. Ale Zyle, ja pierdzielę, ale no zmiażdżył w tym momencie Messiego. Uuu, ej, dobry ten Piqué jest, kurde, ten Zyle i Piqué naprawdę dobry Dobre karty w SBC, serio. Tylko że no perspektywa tego, że wydaje mi się, ciągle będę to podkreślał, że no wydaje mi się, że raczej Pique marne ma szanse na upgrade. Oczywiście zależy, jak Bayern wyjdzie, no ale no, jest karta Showdown, więc muszą jakimś fajnym składem wyjść, nie? <laughs> Ojejku. Nie no, ale no Upamecano, nie ma Messi szans się przepchnąć przez Upamecano, ani przez Zyle, nie? Więc musi ich załatwić driblingiem. A na razie nie załatwił, także prowadzimy 1-0 po... No, z kolejną akcją, ale niestety się pośpieszyłem troszeczkę tym Fekirem, aczkolwiek mega błąd Piqué i Vinicius, ale to sięgnął Ter Stegen, ale Vinik coś lubi tych zawodników Barcelony dręczyć. I Hadzi! O! George Hadzi! No co za brama! Gąszcz obrońców, ale on postanowił i tak to strzelić. Pięknie, pięknie. Hakimi, doskonała piłka na Viniciusa, ale no nie, no Ter Stegen, doskonała interwencja znowu. Niemiec naprawdę w tym spotkaniu pokazuje, że jest warty czegoś. Ale Vini, nie no dalej, kurde, Ter Stegen. Co się dzieje? Dobry, dobry bramkarz jest. Ja lubiłem zawsze Ter Stegena, ale mało go używam, bo no linki mi nie pasują u niego za bardzo. No bo jest Barcy, ja bardziej do Realu, wiecie, o co chodzi. Niemcy, no teraz do Zyle, ale nie mam drugiego Niemca. No i zawsze tak jakoś... Ale jego zespół jest zmęczony w ogóle, widzieliście? On chyba gra na... Ale chyba coś mu się w taktyce źle zrobiło. Ojoj. Renan Lodi jest tak zmęczony, a Bedi Pele pełny energii. No coś chyba w taktyce mu się źle ustawiło. I teraz to będzie... No to nie, no raczej jak już... Nie no, coś... Musiał zagęszczenie chyba szesnastki zrobić. Im dalej w las, tym gorzej dla niego, nie? Generalnie. No bo później już mu sprintować nie będą. Naprawdę są bliscy tego, zwłaszcza kiedy ja tak atakuję. No i patrzcie, Marquinhos, no przecież on nie może biec. Ja pierdzielę, a Fekir podać. Jezu, Kante, no to teraz Kante i Vinicius. No nie, nie, zła piła. Wszystko złe, wszystko złe, jak to mówił pewien komentator. Claude Makelele, czy on zaliczy pierwszą swoją brameczkę? I Claude Makelele pierwsza bramka w MKS-ie i chyba ostatnia, to jest chyba brameczka kończąca jednak. I gościu Rage Quiz, i jego również skończyliśmy. Ale Claude Makelele niedługo się już pożegna z tym zespołem i prawdopodobnie w jutrzejszym odcinku zobaczycie nowy składzik. Oczywiście wiecie, no jeszcze jest zależne wszystko od tego, co trafimy dzisiaj, ale no na ten moment wydaje mi się, że się żegnamy. Dużo skill ratingu mam, bo 1873, coraz lepiej, coraz lepiej to wygląda. Więc przejdźmy do głównych paczuszek. Dobra, przepalamy składzik na rozbudowę 8.5+. No mam nadzieję, że nie wpadnie z niej karta 8.5+. Składzik widzicie, no nikogo nie kupowałem, to jest ten plus. Paczuszkę otwiera moja dziewczyna, także przetestujmy jej szczęście. Dawaj.
3, 2, 1.
O, czekaj. Był mały fail, więc lecimy jeszcze raz. 3, 2, 1 i paczuszka poleciała. Proszę, walkout. Proszę, proszę. I czy coś będzie fajnego? Ja pierdzielę ekrany, nie wierzę. Co prawda Carvajal to jest zawsze jakiś plus, bo to Real Madryt, ale nie, no tragiczna paczka, tragiczna. Ale czy paczka Ultimate, pierwsza taka w FIFA 22 przyniesie mi walkout? Zobaczymy za chwilkę. Jest to paczka za 200 meczy w FUT Champions, także zobaczmy, gwarancja 8-4+, największa paczka ze złotymi piłkarzami. Czy coś mi przyniesie? Zobaczmy, paczka Ultimate poleciała. I czy będzie walkoucik? Ja pierdzielę, nie no, co to się... No. 8-4, no oni sobie żartują chyba. No nie wierzę, paczka Ultimate i takie gówno, ludzie. O Jezu. O Boże, nie, no ja myślałem, że tu walkout będzie, ja tu już myślałem, no na Ronaldo się nastawiałem. No niestety, paczka Ultimate nie oddała. Troszeczkę nieudany odcinek, jak miałbym być szczery, skraszowało mi FIFA, wywaliło mi pół nagrania. Paczki nie były jakieś super, więc dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że jutrzejszy pik 8-6+ za FUT Champions będzie dużo, dużo lepszy i trafimy tam jakąś kartę, która zmieni tą serię. Do następnego razu i siema!